Prawo powinno być poważne, ale czasem bywa po prostu komiczne. Dziś pokażę Wam 10 najdziwniejszych przepisów z różnych zakątków świata, które naprawdę istnieją. Gotowi na porcję absurdów? W Szwajcarii po godzinie 22 nie wolno spuszczać wody w toalecie, bo uznaje się to za zakłócanie ciszy nocnej. W Singapurze żucie gumy jest nielegalne, a za jej import grożą wysokie grzywny. W Australii, w stanie Wiktoria, zmiana żarówki bez odpowiedniej licencji jest przestępstwem. W Wenecji zabronione jest karmienie gołębi na placu Świętego Marka, aby chronić zabytki przed zniszczeniem. W Wielkiej Brytanii nie wolno trzymać świń w towarzystwie królewskiej monety, bo uznaje się to za obrazę majestatu. W Kanadzie nie można płacić więcej niż 25 monetami jednocentowymi podczas jednej transakcji. W Tajlandii nie wolno nadepnąć na banknot z wizerunkiem króla. Grozi za to nawet więzienie. W Danii każdy, kto znajdzie martwego wieloryba, musi go oddać królowi. W Stanach Zjednoczonych, w stanie Alabama, zabronione jest prowadzenie pojazdu z zawiązanymi oczami.